Jak to nie?
Jesteś blisko mnie,
Przepraszam.
Oni nam nawet nie
tęsknię za duchem Twym.
Oni tam pękają.
Kocham kroki Twe, wiem, jak pukasz do drzwi.
No to co z tego?
Przychodzisz jak ciepły wiatr. Otwieram się i czuję znów, że
Twoja miłość jak ciepły deszcz, Twoja miłość jak morze gwiazd za dnia, Twoja miłość sprawia, że nieskończenie dobry święty Duch ogarnia mnie. Twoja miłość jak ciepły deszcz, Twoja miłość jak morze gwiazd za dnia, Twoja miłość sprawia, że nieskończenie święty Duch
dobry ogarnia mnie.
Uwielbiam.